Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo ważne spotkanie w powiecie kłobuckim. Przyjął nasze zaproszenie minister infrastruktury pan Dariusz Klimczak. Panie ministrze, dziękuję za obecność. Chcemy przedstawić bardzo ważny temat, który mieliśmy w ostatnich latach przez Prawo i Sprawiedliwość obiecywany, czyli obwodnicę Kłobucka. Jeszcze w czerwcu pan Szymon Giżyński, poseł PiSu na rynku w Kłobucku deklarował, że już za chwilę wnioski zaawansowane i obwodnica lada chwila. Jeszcze jako starosta sprawdziłem, to okazało się, że ani w ministerstwie, ani w Generalnej Dyrekcji żadne prace nie były prowadzone. I dzisiaj dominującym tematem wizyty pana ministra będą sprawy związane z naszą prośbą, wnioskiem o to, aby rozpoczęły się jakiekolwiek sprawy związane z obwodnicą. To jest bardzo długa procedura, już byłem w Generalnej Dyrekcji. Gdyby zapadła decyzja, to pierwszy samochód przejedzie za sześć, siedem, osiem lat, bo tyle jest proces inwestycyjny, tak dużej inwestycji. Szacowany koszt to czterysta do pięciuset milionów złotych, w zależności kiedy to będzie realizowane. Natomiast nasze wspólne zaproszenie, mnie jako posła, ale również samorządu powiatu, pan minister przyjął. Ja przedstawię uczestników spotkania. Pan przewodniczący Rady Powiatu Zbigniew Pilśniak, Zarząd Powiatu w składzie pani starosta Zdzisława Kal, wicestarosta Aneta Kiepura, członek zarządu Krzysztof Nowak. Są z nami również pani skarbnik powiatu Katarzyna Kurowska, naczelnik Wydziału Kryzysowego pan Andrzej Westalski, Powiatowy Zarząd Dróg reprezentuje pan Tomasz Konieczny, kierownik w tym obwodzie. Bardzo serdecznie witam przewodniczącego Sejmiku Województwa Śląskiego, pana Stanisława Gmitruka, z którym bardzo mocno współpracujemy przy drogach wojewódzkich. Takie inwestycje w ubiegłym roku znów wróciły na drogi wojewódzkie powiatu kłobuckiego. Bardzo serdecznie witam pana Marcina Skorupińskiego, dyrektora gabinetu politycznego, pana ministra Klimczaka, Bartek Saran, radny Rady Miejskiej w Kłobucku. Witamy.
Kandydat.
Mariusz, Mariusz Mandat, członek zarządu powiatu i wicemarszałek województwa śląskiego Grzegorz Boski. Dominujący temat naszego spotkania to obwodnica. Ja za chwilę wspólnie z panią starostą ten temat zreferujemy. Dziękujemy bardzo.
Także po prawej stronie mieliśmy tutaj.
Legalne. Dzień dobry.
Głównym tematem, szczególnie w województwach, że teraz wymagania są takie, że nikt nie myśli o jakiejkolwiek zwykłej modernizacji, nie mówiąc o nakładce. To musi być przebudowa drogi wojewódzkiej wraz z ciągami pieszo-rowerowymi, najlepiej za rowem, bezpiecznymi, takimi, że wiesz, jak jedziesz.
To już ustawa to wymaga i jak w województwie wszystkie drogi, które są projektowane, to są projektowane właśnie z ciągami pieszo-rowerowymi. I, i to też wiem, bo wiem, że w państwie teraz jest prowadzona dyskusja na temat krajowych tras rowerowych, wojewódzkich i regionalnych. Województwa to już przerobiły. My w województwie śląskim dwa miesiące temu przyjęliśmy strategię rozwoju dróg rowerowych całego województwa śląskiego i na ostatnim spotkaniu marszałków województw ten temat też był dyskutowany. To pewnie wcześniej czy później też gdzieś tam trafi.
Na konwencie?
Tak, tak, tak.
A gdzie był konwent?
W Istebnej u nas, bo my jako Śląskie teraz przewodniczymy od pierwszego stycznia.
No to bardzo dobrze. To bardzo dobrze. W, oprócz takich właśnie decyzji jak wasza, to wiem, że jeszcze na Warmii i Mazurach podjęto taką decyzję o tym.
Mhm. Mhm.
Tam jest bardzo taki zafascynowany tymi ciągami pieszo-rowerowymi dyrektor zarządu dróg wojewódzkich.
Zacznijmy panu nagramy te Zrobimy zdjęcie za trzy minuty oficjalnie. Robocze. Troszkę do tyłu, no. Szanowni Państwo,
I witam wszystkich serdecznie zgromadzonych tutaj w Kłobucku przy ulicy Zamkowej.
Tak, tak, tak.
witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na największej inwestycji w historii powiatu kłobuckiego za kwotę blisko czternastu milionów złotych. Przebudowana ulica Zamkowa i ulica Długosza, zbudowane dwa ronda, ciągi pieszo-jezdne. Zmieniliśmy całkowicie oblicze tej części Kłobucka, ale dzisiaj najważniejsze wydarzenie to rozmowy na temat budowy w przyszłości obwodnicy Kłobucka. Dlatego bardzo się cieszę i serdecznie witam ministra infrastruktury, pana Dariusza Klimczaka. Panie ministrze, dziękuję za spotkanie.
Dzień dobry.
My już jesteśmy po spotkaniu w starostwie powiatowym, gdzie przedstawiliśmy, jaka była historia z tym związana, te obietnice PiSu niedotrzymane i wprowadzanie społeczeństwa w błąd. Natomiast teraz chcemy zapoznać pana ministra z naszą inwestycją, którą realizowaliśmy w ubiegłym roku w uzgodnieniu z Tauronem, w uzgodnieniu z firmą gazowniczą, ponieważ tu w międzyczasie udało się zgrać inwestycje nie tylko tych dwóch firm, ale również P K P na przejeździe tutaj w kierunku, w kierunku Wilkowiecka. To jest przykład dobrej współpracy, dobrej inwestycji, sprawnego jej przeprowadzenia. No i wierzymy, że kiedyś, za kilka lat, przejedziemy się obwodnicą Kłobucka. Dzisiaj pierwsze spotkanie chcemy panu ministrowi przedstawić potrzebę właśnie budowy obwodnicy Kłobucka od południowej strony, bo te korki dla mieszkańców są bardzo, panie ministrze, uciążliwe, więc dzisiaj przedstawimy sprawę naszej obwodnicy.
Tak jest, bardzo dziękuję. Kwestia bezpieczeństwa i ciągłość ruchu jest dla nas bardzo ważna. Te inwestycje, którymi się tutaj może powiat pochwalić, są inspirujące. Zawsze chcę naocznie zobaczyć, w jakiej sytuacji są poszczególne powiaty, co mówią mieszkańcy, w jaki sposób powinniśmy przeprowadzić konsultacje nie tylko z samorządem terytorialnym, ale także z przedsiębiorcami, wszystkimi tymi, którzy korzystają z ciągów komunikacyjnych. To, co jest w dokumentach w Ministerstwie Infrastruktury, to widziałem. Nasi poprzednicy zupełnie nie przewidywali wybudowania obwodnicy Kłobucka. Chciałbym, żebyśmy wspólnie przeprowadzili zarówno badania ruchu, jak i inne potrzebne do tego, żeby stwierdzić, kiedy, w jakim przebiegu powinniśmy dokonać tej inwestycji. Ja dziękuję samorządowi powiatu, władzom województwa, przede wszystkim panu posłowi, ministrowi za tę współpracę, za chęć pokazania Jak w rzeczywistości wygląda sytuacja w Kłobucku, okolicach, jakie są potrzeby. Zawsze to jest niezwykle ważne przy podejmowaniu jakichkolwiek decyzji.
Dziękuję panu ministrowi. Jeżeli ktoś z państwa chce zabrać głos, to bardzo proszę. A jeżeli nie, to o wszystkich sprawach związanych z naszymi inwestycjami, w tym z tematem obwodnicy, będziemy na bieżąco informować. A teraz udajemy się jeszcze, żeby pokazać, jak została zrealizowana ta inwestycja tutaj na Zagórzu.
No, droga ładna.
Tak. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Idziemy, idziemy.
Dobra.
Idziemy, idziemy.
Nie.
A tam, w tamtą stronę?
Tu jest pętla do przejazdu
Aha.
Tak
Chorzów Batory do y, aż na Pomorze.
To tak, tak, tak. Będziemy jechać gdzieś tam po, po drodze z Zduńska Wola, tak.
Zduńskie, w, w Karsznice.
O tak, to, te, to ta droga.
Tak jest. Tak jest.
I tutaj, Heniu, jest też yy, ciąg pieszo-rowerowy.
To ta droga. Tak, jedzie chłop na rowerze, to jest to.
Aha, a o proszę, no.
Dzisiaj, nam, dzisiaj nawet jeszcze malowali te oznaczenia rower jadący.
No, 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 no.
Tak, chodnik po obu stronach, ciąg, droga zawężona do sześciu metrów, bo była taka jak w związku z nowy rower, jest mniejszy, więc jest tak zwany tonem w razie czego ciężko prosto.
Bardzo pana. Tak, tak. To jest bardzo ważne dla w ogóle branży transportowej, żeby właśnie w taki sposób to budować.
Tak.
Zawsze są uwagi, natomiast najważniejsze, jeżeli jest przestrzeń, to jest i bezpieczne dla innych pojazdów, i przede wszystkim wygodne dla takiego kierowcy.
Tak, tak.
Zawsze są uwagi co do tego, że ronda są za małe.
Za tak, zawsze. Tam też było. Protesty różne.
Znaczy to jest bardzo ważne.
Wizyta, wizyta pana ministra jest bardzo ważna, bo daje nam wiarygodność i przede wszystkim pokazuje, że jesteśmy blisko mieszkańców, a przecież dla mieszkańców samorząd pracuje.
Oczywiście te inwestycje dla nich robimy.
Więc bardzo dziękujemy za wizytę. Te inwestycje są właśnie dla nich.
Dziękuję bardzo.
Znaczy drogi przede wszystkim powinny być bezpieczne, a tutaj na tej ulicy jest najbardziej w powiecie kłobuckim. E, I tutaj dzieci przyjeżdżają, odjeżdżają, e, do szkoły, uczęszczają i ciąg pieszo-rowerowy, bezpieczna ulica to są bardzo ważne elementy tego wszystkiego.
Fajnie.
Dobrze, wracamy.
Lecimy.
Tak, zapraszamy.
Dzięki.
U nas w zapisie. Gotowość? Mamy. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Henryk Kiepura, poseł na Sejm Ziemi Kłobuckiej i Częstochowskiej. Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej ministra infrastruktury pana Dariusza Klimczaka. Panie ministrze, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Są z nami samorządowcy powiatu kłobuckiego, są z nami samorządowcy województwa śląskiego. Bardzo serdecznie witamy i prosimy o pytania do pana ministra, który dzisiaj jest w naszym powiecie, a ten temat dominujący to oczywiście była obwodnica kłobucka i z tym, że PiS przez osiem lat nic nie zrobił. Panie ministrze, szanowni państwo, bardzo proszę o pytania do pana ministra.
Panie ministrze, Brzęczek, Kłobucka kropka p l. Pytanie, czy coś Państwo ustaliliście w kwestii ewentualnej obwodnicy? Przez wiele lat była ona tutaj obiecywana, natomiast dotychczas, jak się okazuje, wszystkie te zapewnienia, obietnice były no, pewnie kłamstwami. Pytanie, co Państwo możecie nam obiecać?
Informacje dotyczące obwodnicy Kłobucka były dotychczas niejasne, bo z jednej strony nasi poprzednicy deklarowali, że chcą wybudować tego typu obwodnicę, natomiast to nie znajdowało potwierdzenia w żadnych oficjalnych dokumentach. Jedynie słyszeliśmy o tym w trakcie kampanii wyborczej. Z informacji, które my posiadamy w Ministerstwie Infrastruktury, także były zapisy, które stwierdzały, że nie ma potrzeby budowania tej obwodnicy. Inne informacje posiadałem od pana posła Henryka Kiepury, od samorządowców, dlatego postanowiłem sam tutaj przyjechać, porozmawiać z samorządem terytorialnym, z przedstawicielami przedsiębiorców, z mieszkańcami, ale także umówić się, jakiego rodzaju analizy są potrzebne, żebyśmy mogli stwierdzić jasno na piśmie, kiedy i w jakim przebiegu potrzebna jest ta obwodnica. To, z czym dotychczas mamy w naszym kraju problem, to nie sama decyzja, czy wybudować obwodnicę, czy są zabezpieczone na to pieniądze, ale przede wszystkim jaki ma być jej przebieg, ponieważ każda droga, szczególnie obwodnica, musi być budowana w zgodzie z mieszkańcami i w odpowiedzi na potrzeby gospodarcze. Infrastruktura jest krwiobiegiem gospodarki i każda moja decyzja względem budowania jakichkolwiek dróg i innych rozwiązań komunikacyjnych musi odpowiadać na potrzeby mieszkańca i gospodarki.
Od chwili, kiedy będzie wiadomo, w jakim śladzie ma ta obwodnica przebiegać, no trzeba spodziewać się około pięciu sześciu lat do realnego rozpoczęcia budowy. Pytanie, czy macie już zaplanowane na najbliższy rok, dwa lata jakiekolwiek prace w tej kwestii, czy one są bardzo na początkowym etapie?
Dzisiaj w Kłobucku zapoznałem się z potrzebami, z uwarunkowaniami i mam nadzieję przejdziemy wkrótce do pierwszych plan przygotowawczych. Chciałem podkreślić, że dotychczas, mimo obietnic naszych poprzedników, żadne prace przygotowawcze względem tej obwodnicy się nie toczyły. Jedyne informacje dotyczyły jedynie kampanii wyborczych. My z tym kończymy. Jeżeli mamy rzeczywiście zacząć pracować nad jakąkolwiek obwodnicą, musi ona opierać się na pracach analitycznych, przygotowawczych i dopiero wtedy, kiedy zostanie potwierdzona w oficjalnych dokumentach, wtedy możemy mówić o konkretnych terminach.
Czy na przyszłoroczny budżet można się spodziewać jakichkolwiek pieniędzy już na prace związane z przygotowaniami tej obwodnicy?
Jak tylko stwierdzimy taką potrzebę, wtedy będziemy asygnować poszczególne środki potrzebne do prac przygotowawczych.
Sebastian Zielonka, Miejska T V. Czy jeżeli z tych analiz wyjdzie, że ta obwodnica jest faktycznie potrzebna, chociaż ja jako mieszkaniec Powiatu Kłobuckiego, nie mam wątpliwości, że taka inwestycja oczywiście jest potrzebna, ale jeżeli z tych analiz wyjdzie, że jest potrzebna, czy ministerstwo faktycznie podejmie się wybudowania tej inwestycji, wybudowania tej obwodnicy?
Ja traktuję dzisiejsze spotkanie jako początek prac przygotowawczych, ponieważ chciałem naocznie przekonać się i usłyszeć na własne uszy opinie i potrzebę wybudowania tej obwodnicy. To nie jest wcale takie standardowe. Ja znam wiele obwodnic w naszym kraju, gdzie zdania są bardzo podzielone. Dzisiaj w Kłobucku nie spotkałem osób, które były przeciwne budowie obwodnicy. Mam nadzieję, że tylko to się potwierdzi w badaniach ruchu, wtedy zaczniemy formalne przygotowania do tego, aby móc w określonym przebiegu, w zgodzie z mieszkańcami i potrzebami gospodarczymi regionu zacząć pracę nad tego typu obwodnicą.
Bardzo proszę.
Oczymam mieszkańca Kłobucka, Zbigniew Baran. Czy może się w ministerstwie orientują, jaki koszt byłby takiej obwodnicy? Ale mówimy o takim konkretnym zakresie, gdzie te kilometry byłyby większe, bo jak wiemy, nie tylko problem jest w obwodnicy samego Kłobucka, ale też inne miejscowości za Kłobuckiem. Jeżeli my wypuścimy ruch szybki, na przykład na miejscowość typu Waleńczów, która jest zaraz za Kłobuckiem, to ten problem w samym Waleńczowie wystąpi. De facto, z tego co ja się orientuję przez te ostatnie dwadzieścia lat, to ideałem jest połączenie obwodnicy z obwodnicą, a najbliższą mamy przy Krzepicach.
Ma pan rację, koszt będzie zależał od przebiegu. Uważam, że główną determinantą powinien, powinien być właściwy przebieg, a nie sztywne trzymanie się oszczędności, ponieważ to jest zawsze praca na krótką metę. Ja preferuję prace długofalowe, horyzontalne, które mogą na długi czas zapewnić, odpowiedzieć na potrzeby, które dzisiaj tutaj są. Myślę, że o kwotach będziemy mogli mówić dopiero wtedy, kiedy rozpoczniemy prace przygotowawcze i przynajmniej będziemy wiedzieć, jakie są możliwe korytarze przebiegu tej obwodnicy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, bardzo Państwu dziękuję. Panie ministrze, dziękuję bardzo. Do zobaczenia na kolejnych spotkaniach.
Dziękuję uprzejmie.
U nas w zapisie. Nie też.
Gotowość? Mamy.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Henryk Kiepura, poseł na Sejm Ziemi Kłobuckiej i Częstochowskiej. Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej ministra infrastruktury pana Dariusza Klimczaka. Panie ministrze, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Są z nami samorządowcy powiatu kłobuckiego, są z nami samorządowcy województwa śląskiego. Bardzo serdecznie witamy i prosimy o pytania do pana ministra, który dzisiaj jest w naszym powiecie, a ten temat dominujący to oczywiście była obwodnica kłobucka i z tym, że PiS przez osiem lat nic nie zrobił. Panie ministrze, szanowni państwo, bardzo proszę o pytania do pana ministra.
Panie ministrze, Brzęczek, Kłobucka. Pytanie, czy coś Państwo ustaliliście w kwestii ewentualnej obwodnicy? Przez wiele lat była ona tutaj obiecywana, natomiast dotychczas, jak się okazuje, wszystkie te zapewnienia, obietnice były no, pewnie kłamstwami. Pytanie, co Państwo możecie nam obiecać?
Informacje dotyczące obwodnicy Kłobucka były dotychczas niejasne, bo z jednej strony nasi poprzednicy deklarowali, że chcą wybudować tego typu obwodnicę, natomiast to nie znajdowało potwierdzenia w żadnych oficjalnych dokumentach. Jedynie słyszeliśmy o tym w trakcie kampanii wyborczej. Z informacji, które my posiadamy w Ministerstwie Infrastruktury, także były zapisy, które stwierdzały, że nie ma potrzeby budowania tej obwodnicy. Inne informacje posiadałem od pana posła Henryka Kiepury, od samorządowców, dlatego postanowiłem sam tutaj przyjechać, porozmawiać z samorządem terytorialnym, z przedstawicielami przedsiębiorców, z mieszkańcami, ale także umówić się, jakiego rodzaju analizy są potrzebne, żebyśmy mogli stwierdzić jasno na piśmie, kiedy i w jakim przebiegu potrzebna jest ta obwodnica. To, z czym dotychczas mamy w naszym kraju problem, to nie sama decyzja, czy wybudować obwodnicę, czy są zabezpieczone na to pieniądze, ale przede wszystkim jaki ma być jej przebieg, ponieważ każda droga, szczególnie obwodnica, musi być budowana w zgodzie z mieszkańcami i w odpowiedzi na potrzeby gospodarcze. Infrastruktura jest krwiobiegiem gospodarki i każda moja decyzja względem budowania jakichkolwiek dróg i innych rozwiązań komunikacyjnych musi odpowiadać na potrzeby mieszkańca i gospodarki.
Od chwili, kiedy będzie wiadomo, w jakim śladzie ma ta obwodnica przebiegać, no trzeba spodziewać się około pięciu sześciu lat do realnego rozpoczęcia budowy. Pytanie, czy macie już zaplanowane na najbliższy rok, dwa lata jakiekolwiek prace w tej kwestii, czy one są bardzo na początkowym etapie?
Dzisiaj w Kłobucku zapoznałem się z potrzebami, z uwarunkowaniami i mam nadzieję przejdziemy wkrótce do pierwszych plan przygotowawczych. Chciałem podkreślić, że dotychczas, mimo obietnic naszych poprzedników, żadne prace przygotowawcze względem tej obwodnicy się nie toczyły. Jedyne informacje dotyczyły jedynie kampanii wyborczych. My z tym kończymy. Jeżeli mamy rzeczywiście zacząć pracować nad jakąkolwiek obwodnicą, musi ona opierać się na pracach analitycznych, przygotowawczych i dopiero wtedy, kiedy zostanie potwierdzona w oficjalnych dokumentach, wtedy możemy mówić o konkretnych terminach.
Czy na przyszłoroczny budżet można się spodziewać jakichkolwiek pieniędzy już na prace związane z przygotowaniami tej obwodnicy?
Jak tylko stwierdzimy taką potrzebę, wtedy będziemy asygnować poszczególne środki potrzebne do prac przygotowawczych.
Sebastian Zielonka, Miejska T V. Czy jeżeli z tych analiz wyjdzie, że ta obwodnica jest faktycznie potrzebna, chociaż ja jako mieszkaniec Powiatu Kłobuckiego nie mam wątpliwości, że taka inwestycja oczywiście jest potrzebna, ale jeżeli z tych analiz wyjdzie, że jest potrzebna, czy ministerstwo faktycznie podejmie się wybudowania tej inwestycji, wybudowania tej obwodnicy?
Ja traktuję dzisiejsze spotkanie jako początek prac przygotowawczych, ponieważ chciałem naocznie przekonać się i usłyszeć na własne uszy opinie i potrzebę wybudowania tej obwodnicy. To nie jest wcale takie standardowe. Ja znam wiele obwodnic w naszym kraju, gdzie zdania są bardzo podzielone. Dzisiaj w Kłobucku nie spotkałem osób, które były przeciwne budowie obwodnicy. Mam nadzieję, że tylko to się potwierdzi w badaniach ruchu, wtedy zaczniemy formalne przygotowania do tego, aby móc w określonym przebiegu, w zgodzie z mieszkańcami i potrzebami gospodarczymi regionu zacząć pracę nad tego typu obwodnicą.
Bardzo proszę.
Oczyma mieszkańca Kłobucka, Zbigniew Baran. Czy może się w ministerstwie orientują, jaki koszt byłby takiej obwodnicy? Ale mówimy o takim konkretnym zakresie, gdzie te kilometry byłyby większe, bo jak wiemy, nie tylko problem jest w obwodnicy samego Kłobucka, ale też inne miejscowości za Kłobuckiem. Jeżeli my wypuścimy ruch szybki, na przykład na miejscowość typu Waleńczów, która jest zaraz za Kłobuckiem, to ten problem w samym Waleńczowie wystąpi. De facto, z tego co ja się orientuję przez te ostatnie dwadzieścia lat, to ideałem jest połączenie obwodnicy z obwodnicą, a najbliższą mamy przy Krzepicach.
Ma pan rację, koszt będzie zależał od przebiegu. Uważam, że główną determinantą powinien, powinien być właściwy przebieg, a nie sztywne trzymanie się oszczędności, ponieważ to jest zawsze praca na krótką metę. Ja preferuję prace długofalowe, horyzontalne, które mogą na długi czas zapewnić, odpowiedzieć na potrzeby, które dzisiaj tutaj są. Myślę, że o kwotach będziemy mogli mówić dopiero wtedy, kiedy rozpoczniemy pracę przygotowawcze i przynajmniej będziemy wiedzieć, jakie są możliwe korytarze przebiegu tej obwodnicy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, bardzo Państwu dziękuję. Panie ministrze, dziękuję bardzo. Do zobaczenia na kolejnych spotkaniach.
Dziękuję uprzejmie.
Troszkę do tyłu, no.
Szanowni Państwo,
I witam wszystkich serdecznie zgromadzonych tutaj w Kłobucku przy ulicy Zamkowej.
witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na największej inwestycji w historii powiatu kłobuckiego za kwotę blisko czternastu milionów złotych. Przebudowana ulica Zamkowa.
i ulica Długosza. Zbudowane dwa ronda, ciągi pieszo-jezdne. Zmieniliśmy całkowicie oblicze tej części Kłobucka, ale dzisiaj najważniejsze wydarzenie to rozmowy na temat budowy w przyszłości obwodnicy Kłobucka. Dlatego bardzo się cieszę i serdecznie witam ministra infrastruktury, pana Dariusza Klimczaka. Panie ministrze, dziękuję za spotkanie.
Dzień dobry.
My już jesteśmy po spotkaniu w Starostwie Powiatowym, gdzie przedstawiliśmy, jaka była historia z tym związana, te obietnice PiSu niedotrzymane i wprowadzanie społeczeństwa w błąd. Natomiast teraz chcemy zapoznać pana ministra z naszą inwestycją, którą realizowaliśmy w ubiegłym roku w uzgodnieniu z Tauronem, w uzgodnieniu z firmą gazowniczą, ponieważ tu w międzyczasie udało się zgrać inwestycje nie tylko tych dwóch firm, ale również P K P na przejeździe tutaj w kierunku, w kierunku Wilkowiecka. To jest przykład dobrej współpracy, dobrej inwestycji, sprawnego jej przeprowadzenia. No i wierzymy, że kiedyś, za kilka lat, przejedziemy się obwodnicą Kłobucka. Dzisiaj pierwsze spotkanie, chcemy panu ministrowi przedstawić potrzebę właśnie budowy obwodnicy Kłobucka od południowej strony, bo te korki dla mieszkańców są bardzo, panie ministrze, uciążliwe, więc dzisiaj przedstawiliśmy sprawę naszej obwodnicy.
Tak jest, bardzo dziękuję. Kwestia bezpieczeństwa i ciągłość ruchu jest dla nas bardzo ważna. Te inwestycje, którymi się tutaj może powiat pochwalić, są inspirujące. Zawsze chcę naocznie zobaczyć, w jakiej sytuacji są poszczególne powiaty, co mówią mieszkańcy, w jaki sposób powinniśmy przeprowadzić konsultacje nie tylko samorząd, samorządem terytorialnym, ale także z przedsiębiorcami, wszystkimi tymi, którzy korzystają z ciągów komunikacyjnych. To, co jest w dokumentach w Ministerstwie Infrastruktury, to widziałem. Nasi poprzednicy zupełnie nie przewidywali wybudowania obwodnicy Kłobucka. Chciałbym, żebyśmy wspólnie przeprowadzili zarówno badania ruchu, jak i inne potrzebne do tego, żeby stwierdzić, kiedy, w jakim przebiegu powinniśmy dokonać tej inwestycji. Ja dziękuję samorządowi powiatu, władzom województwa, przede wszystkim panu posłowi, ministrowi za tę współpracę, za chęć pokazania, jak w rzeczywistości wygląda sytuacja w Kłobucku, okolicach, jakie są potrzeby. Zawsze to jest niezwykle ważne przy podejmowaniu jakichkolwiek decyzji.
Dziękuję panu ministrowi. Jeżeli ktoś z państwa chce zabrać głos, to bardzo proszę. A jeżeli nie, to o wszystkich sprawach związanych z naszymi inwestycjami, w tym z tematem obwodnicy, będziemy na bieżąco informować. A teraz udajemy się jeszcze, żeby pokazać, jak została zrealizowana ta inwestycja tutaj na Zagórzu.
No, droga ładna. Tak.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Idziemy, idziemy.
Dobra.
Idziemy, idziemy.
Nie.
A tam? Tam, tam, tam.
Tu jest pół kilometra do przejazdu.
Aha.
dwadzieścia procent wolno wybudowane.
Chorz- Chorzów Batory do y, aż na Pomorze.
To tak, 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 tak. Będziemy jechać gdzieś tam po, po drodze Zduńska Wola, tak.
Zduńskie, w, w Karsznice.
O tak, to te, nie ta droga.
Tak jest. Tak jest.
I tutaj, Heniu, jest też yy, ciąg pieszo-rowerowy?
To ta droga. Tak, jedzie chłop na rowerze, to jest to.
Aha, a o proszę, no.
Dzisiaj, nam, dzisiaj nawet jeszcze malowali te oznaczenia rower jadący.
No, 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 no.
To
Tak, chodnik po obu stronach, ciąg, droga zawężona do sześciu metrów, bo była taka jak
No.
nowy mniejszy więc jest tak zwany beton, w razie czego
Tak, tak. To jest bardzo ważne dla w ogóle branży transportowej, żeby właśnie w taki sposób to budować. Zawsze są uwagi, natomiast najważniejsze, jeżeli jest przestrzeń, to jest i bezpieczne dla innych pojazdów, przede wszystkim wygodne dla takiego kierowcy.
Tak, tak.
Zawsze są uwagi co do tego, że ronda są za małe.
Sama, tak, zawsze. Tam też było. Protesty różne.
Dlatego wizyta, wizyta pana ministra jest bardzo ważna, bo daje nam wiarygodność i przede wszystkim pokazuje, że jesteśmy blisko mieszkańców, a przecież dla mieszkańców samorząd pracuje.
Znaczy to jest bardzo ważne.
Oczywiście te inwestycje dla nich robimy.
Więc bardzo dziękujemy za wizytę. Te inwestycje są właśnie dla nich.
Dziękuję bardzo.
Znaczy drogi przede wszystkim powinny być bezpieczne, a tutaj na tej ulicy w powiecie kłobuckim. E, I tutaj dzieci przyjeżdżają, odjeżdżają do szkoły, uczęszczają i ciąg pieszo-rowerowy, bezpieczna ulica to są bardzo ważne elementy tego wszystkiego.
Fajnie.
Dobrze, wracamy.
Lecimy.
Tak, zapraszamy.
Dzięki.